Witam na konferencji prasowej po meczu G K S Katowice Widzew Łódź. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości dwa zero. Oglądało je trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem widzów. Z nami już jest trener gości Janusz Niedźwiedź oraz zawodnik Patryk Stępiński. Jako pierwszego poproszę o komentarz trenera.
No dzisiaj bardzo się cieszymy z tych punktów, bo, bo to naprawdę nie było łatwe spotkanie. Myślę, że tutaj trzeba bardzo pochwalić zawodników za, za to, co, co zrobili na boisku i jak potrafili wytrzymać w wielu momentach, jak nie dopuszczać do, do sytuacji i, i trzymać przeciwnika z dala od, od naszej bramki. Dodatkowo strzelić dwie bramki tutaj mm, z dobrze zorganizowanym przeciwnikiem, to na pewno to, co chcieliśmy osiągnąć, to osiągnęliśmy. Na pewno ważne, że przyjechaliśmy tutaj grać na swoich zasadach i, i to nam się przez cały mecz udawało. Jedno co to e, na pewno chcemy e, teraz w tym tygodniu, graliśmy w niedzielę, graliśmy w środę i gramy jeszcze w niedzielę kolejne spotkanie, dlatego też e, dzisiaj się chwilę pocieszymy, natomiast też już w naszych głowach, z tyłu głowy już jest to, że za chwilę jest mecz u nas e, ze Skrą Częstochowa, dlatego też już przynajmniej moje myśli są przy, przy kolejnym meczu, że ten tydzień jak dobrze zaczęliśmy w niedzielę, to chcielibyśmy też w kolejnym meczu w niedzielę dobrze zapunktować. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. O komentarz poproszę także zawodnika. Jak można podać?
Ja tutaj króciutko, na pewno dzisiaj się cieszymy z tego zwycięstwa, cieszymy się też na pewno z tego, że to nie jest jakieś przepchnięte zwycięstwo, tylko w kolejnym meczu gdzieś wykonujemy założenia, które sobie przed tym meczem ustalamy. Jutro mamy kolejny dzień, który będzie poświęcony na pewno, żeby jak najlepiej przygotować się do kolejnego spotkania. I to na ten moment tyle.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
To ja zapytam, panie trenerze Bartek Pawłowski, co się stało?
No Bartek już gdzieś koło trzydziestej minuty poczuł, ale, ale no chciał, chciał cały czas występować, chciał pomóc zespołowi. Myślę, że pierwsza diagnoza, że tam nie będzie nic groźnego, no ale zobaczymy. Będzie pewnie walka z czasem, żeby zdążyć do niedzieli.
Jak blisko byliśmy zakończenia meczu przed czasem? Z pana trenera perspektywy?
Nie wiem, to, to ciężko było, no tam obserwator mówił, że jeszcze dosłownie jedna raca, jedna minuta i, i mecz się zakończy. Natomiast myślę, że w perspektywie tego, co się później wydarzyło, to dobrze, bo potem by były takie rozmowy, a że komuś się udało, albo ktoś komuś coś pomógł. My sobie sami pomogliśmy na boisku, dojrzałością, tym, co chcieliśmy zrobić tutaj, dlatego cieszymy się tym bardziej.
Da, Karol Danielak dostał czwartą żółtą kartkę. Jaki to będzie, jak bardzo Plan na Częstochowę panu trenerowi to snuje.
W, w mojej głowie była cały czas, cały czas był G K S, teraz, od teraz zaczynam myśleć o Skrze i e, oczywiście Karol w tych ostatnich dwóch meczach pokazał się z dobrej strony, ale no to jest takie życie, że po prostu straciliśmy kolejnego zawodnika, nie będzie mógł grać, ale dzisiaj widzimy, Przemek Kita wchodzi, wchodzi Hansen po, po jakiejś kontuzji, czy po jakimś urazie bardziej tym, którym nabawił się jakiś czas temu i, i też e, mamy kolejnych zawodników, którzy wierzę, że dadzą radę w niedzielę i, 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 i zagrają dobrze, tak jak, tak jak ci, którzy, którzy dzisiaj występowali również.
To ja jeszcze tylko dopytam, Przemek Kita dzisiaj dwudziesty drugi strzelec bramki dla Widzewa. Na ilu się ta liczba zakończy?
<clears throat> Niech się nie kończy. Niech się nie kończy do końca sezonu.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję.
Dziękuję bardzo.